Cześć! Witam w trzecim odcinku z serii Zapowiedzi Tygodnia. Tutaj uważam, że wytrwałem już w tym postanowieniu nagrywania tych zapowiedzi bardzo długo, a więc z tej okazji proszę o jakieś łapki w górę, subskrypcje, bo to naprawdę pomaga. No i zapraszam do oglądania cztery najważniejsze wydarzenia nadchodzącego tygodnia. Zapraszam. Na początek jeszcze taka bonusowa informacja. Powiedzmy, że to taka aktualizacja do zeszłotygodniowego podsumowania, gdyż jest to informacja właśnie z poprzedniego tygodnia. A mianowicie Wall Street spada najmocniej od maja, po tym jak pracodawcy drastycznie ograniczyli zatrudnienie i wprowadzono nowe cła. Czyli po prostu te dane, o których mówiłem w zeszłym tygodniu, dane o, z rynku pracy nie, jakby nie spotkały oczekiwań analityków i inwestorów, w wyniku czego to źle zadziałało na wszystkie indeksy amerykańskie, typowo, przykładowo S and P pięćset spadło tydzień do tygodnia dwa, o dwa przecinek cztery procent, a Nasdaq Composite przykładowo o dwa przecinek dwa procent, a więc są to dosyć drastyczne spadki, tak jak mówiłem, właśnie największe od, od maja. To też wynika właśnie z tych głównych, głównie z tych danych z rynku pracy, ale także z jakichś zapowiedzi nowych taryf celnych, nowych ceł. Okej, to teraz przechodzimy już do właściwej zapowiedzi tygodnia i zaczynamy od A M D, a mianowicie tego, iż A M D w tym tygodniu zaprezentuje swoje wyniki kwartalne. Będzie to miało miejsce we wtorek. Tutaj war-, warto zaznaczyć, iż A M D w ostatnich tygodniach osiąga rewelacyjne wyniki, jeśli chodzi o kurs akcji. W kwietniu jeszcze cena za jedną akcję A M D wynosiła niespełna osiemdziesiąt dolarów. Było to takie lokalne dno, a teraz już w sierpniu wynosi ta cena powyżej stu siedemdziesięciu dolarów, a więc w okresie tych czterech miesięcy mamy stopę zwrotu powyżej stu procent, a więc jest, jest to rewelacyjny, rewelacyjny wynik. No i zobaczymy, jak, jak wpłyną na ten kurs akcji te wyniki. Jeśli będą one powyżej oczekiwań, to pewnie pozytywnie. Jeśli zboostują jeszcze te dalsze wzrosty, a jeśli poniżej oczekiwań, no to może być mniej kolorowo. Aczkolwiek głównym katalizatorem dla ceny akcji A M D będą jej zyski oraz takie ogólne informacje o A I, gdyż wiadomo, to ostatnio bardzo działa na inwestorów te tematy sztucznej, sztucznej inteligencji, więc to będzie taka ciekawa kwestia, szczególnie dla kogoś, kto właśnie inwestuje w A M D. W nadchodzącym tygodniu swoje wyniki finansowe zaprezentują także inne wielkie firmy. Będą to między innymi w środę McDonald's, Walt Disney czy też Uber. Swoje wyniki w środę zaprezentuje także Novo Nordisk. Novo Nordisk, które łagodnie mówiąc nie ma za sobą łatwego okresu. Wystarczy spojrzeć na, na wykres akcji i od razu, od razu to widać, że nie jest tak kolorowo.
No i właśnie tak jak mówiłem, McDonald's, Sony także, więc sezon wynikowy trwa w najlepsze i jest ciekawie. Obecny tydzień dostarczy nam także istotnych inform-, istotnych odczytów danych makroekonomicznych. Oczywiście najważniejsze będą te dane z rynku amerykańskiego, gdyż to jest wiadomo główny rynek światowy, powiedzmy. Będą to jakieś dane wskaźnika P M I, czy też dane o inflacji. W obecnym tygodniu poznamy także istotne odczyty makroekonomiczne z rynku brytyjskiego, między innymi wskaźnik bezrobocia, czy też jakieś P K B. Jeśli kogoś to interesuje bardziej lub ma jakieś instrumenty, posiada w swoim portfelu jakieś instrumenty, których będą wra-, wrażliwe na takie dane, to odsyłam do kalendarza makroekonomicznego. Też na koniec taka informacja już typowo dla smakoszy. Jeśli kogoś interesuje bardziej los amerykańskiej rezerwy federalnej, czyli też banku centralnego, powiedzmy, amerykańskiego, to w tym tygodniu będzie ciekawie, gdyż swoje wystąpienia będzie miało kilku czołowych przedstawicieli właśnie tej rezerwy. To też może jakoś wpływać na kurs do dolara, nie jest to co prawda jakiś, pewnie nie będzie to jakiś game changer, aczkolwiek to wszystko ma jakiś wpływ. I też właśnie ostatnio gubernator rezerwy federalnej ustąpiła i tu jest, tu będzie miał, tu będzie miał pole do popisu Donald Trump, żeby mianować właśnie na jej stanowisko jakiegoś nowego, now-, nową osobę. A więc sytuacja jest dynamiczna i będzie ciekawie na pewno w tej rezerwie federalnej. Okej, a więc to by było na tyle w tym odcinku. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji, o komentowaniu, jeśli ktoś ma, jeśli ktoś będzie na tyle łaskawy. Yy, Przypominam, że nic co tutaj mówię nie jest poradą inwestycyjną, decyzję podejmuję sam. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie.